Siema wszystkim, witam w kolejnym odcinku z poleceniami. Dzisiaj weźmiemy sobie Gin no Saji. Jest to anime opowiadające o szkole dla osób, które by chciały pracować na farmie, dla rolników, nie wiem, kształcących do zawodu właśnie rolnika. Wszyscy w tej szkole, z wyjątkiem naszego głównego bohatera, pochodzą z rodzin farmerskich. Hachiken Yugo, czyli główny bohater, jest jedynym mieszczaninem chyba w całej szkole. Nie jest sprecyzowane, czy on jest jedyny, czy po prostu no, to jest jedyny znany nam. O. I jakby to powiedzieć, przyjechał do tej szkoły, żeby uciec od swojego miasta, od przyjaciół, znaczy przyjaciół, od znajomych ze starego miasta, rodziny. To nie jest zbytnio wyjaśnione w tym sezonie. Sezon drugi już jest zapowiedziany na zimę 2012-13-2014 chyba. Nie wiem, musiałbym sprawdzić to, ale pewnie będzie jeszcze w tym roku zemitowany, gdzieś w grudniu. Anime jest z gatunku komedii i okruchów życia. No szkolne to szkolne, jak się coś dzieje w szkole, to szkolne. Co, jakby to powiedzieć? To jest komedia jakby z morałem, ponieważ wyśmiewa stereotypy, jak mieszczanie, przynajmniej w Japonii, myślą o pracy na roli, produkcji żywności, innych tego typu rzeczach. Bardzo dużo jest takich zabawnych momentów, gdzie no to jest normalne, ale niektórych ludzi to śmieszy. O, na przykład mnie. Teksty niektóre rozwalają. Komedyjka jest fajna. Ma tylko 11 odcinków, to jest raptem jeden dzień do oglądnięcia. Po prostu siadłem sobie na jakiś wieczorek przed spaniem. Da się to oglądać 3,5 godziny gdzieś to będzie zajmowało. Nie wiem, nie chcę mi się liczyć. Odcinki są po 23 minuty. Co tu jeszcze można powiedzieć? W komedii jest taki malutki, malutki love story, po prostu gość się zakochał w jednej z dziewczyn. No, miłość zbytnio nieodwzajemniona, ale to wszystko możecie zobaczyć. Chyba tyle. Co jeszcze można powiedzieć o Gin no Saji? Jest trochę takich rzeczy typu na przykład gościu będzie robił boczek ze świni, albo... A nie będzie pokazane na przykład, jak się przetwarza mięso i wszystko, zabijanie tego, to po prostu dostanie mięso i będzie je obrabiał. Nie ma takich drastycznych właśnie scen, gdzie, nie wiem, zabijaliby świnie czy coś stylu. Nie przypominam sobie, żeby takie coś było.
Nie wiem, zachęcam do oglądnięcia. Tak na koniec przypominam, jeżeli macie jakieś gatunki, czy na przykład akcja, szkolne, romans, tego, chcielibyście widzieć, zobaczyć na przykład jakieś polecenie z tymi gatunkami, piszcie mi w komentarzach, bo mi jest łatwiej wybrać z mojej listy po prostu coś do polecenia. Listę macie w opisie oczywiście. Możecie sobie poszukać. Wszystko, co ma 10, to jest, no, mogę powiedzieć, że warto obejrzeć. Niektóre po prostu dałem 10 za samą fabułę albo za sam humor, a nie zawsze są po prostu, innych może zaciekawić to, ale przeważnie wszystkie te same dziesiątki warto obejrzeć. Dzięki za uwagę i zapraszam do kolejnego polecenia.